Cześć dziewczyny! Dzisiejszy filmik będzie poświęcony ulubieńcom czerwca. Będzie sporo kosmetyków, ale nie będę się rozwodzić na temat każdego. Po prostu krótko powiem, że lubię i za co lubię. Także dziewczyny, zaczynamy. Trochę tego jest. Pierwszy kosmetyk jest to moja ukochana woda termalna marki Uriage. Jest to moje drugie opakowanie. Uwielbiam. Za spryskiwacz, za działanie. Jest to pojemność tam mniejsza, sto pięćdziesiąt mililitrów. Serdecznie Wam polecam. Bardzo fajny produkt. Drugi produkt to moja miłość i to jest nowość, oczywiście limitowana marki Guerlain. Są to najnowsze meteoryty Aquarella, które wyglądają tak. Jest też ich recenzja na moim profilu na portalu makeuper kropka p l oraz na moim blogu. Wszystkie potrzebne linki będą w downbarze. Ja Wam pokażę kolorek na szybko, jak wygląda. Mam nadzieję, że coś zobaczycie. I oczywiście mam te Guerlain też dzisiaj na twarzy. Tak się pięknie mienią, na złoto brzoskwiniowo, naprawdę piękny kolor. I ym, to jest moje w ogóle czwarte opakowanie Guerlainów i moim zdaniem są to jedne z najpiękniejszych Guerlainów, e, kuleczek, jakie Guerlain zrobił. Także oczywiście pachną fiołkowo i mam też dla Was fajną informację. Otóż na ym, portalu makeuper kropka p l te Guerlainy można wygrać. Ja je mam, serdecznie Wam polecam, bo są po prostu świetne. Co wystarczy zrobić, żeby wygrać? Tam trzeba założyć oczywiście konto, napisać recenzję lub wrzucić makijaż i wymyśleć hasło reklamujące ten portal i wysłać im to wszystko po prostu na maila. Także ja Wam serdecznie polecam te Guerlainy, ja już swoje mam. Weźcie udział i spróbujcie wygrać. Ja te Guerlainki polecam, uwielbiam, jestem w nich zakochana i po te sięgam teraz non-stop, naprawdę, wyparły wszystkie inne, które mam. Kolejny produkt to mój ukochany podkład marki Bourjois Healthy Mix Serum numer pięćdziesiąt dwa. Ja mam też Healthy Mix, ten podstawow-, tą podstawową wersję, ale jej nie lubię, ten jest zdecydowanie dla mnie lepszy, bardziej nawilżający, także polecam, bardzo fajny produkt. Kolejna rzecz to róż marki Essence Blush Up w numerku dziesięć Heat Wave. Bardzo mocno napigmentowany produkt, ma tutaj trzy kolory, więc ma-, mamy jakby trzy róże w jednym opakowaniu. Porządne, solidne opakowanie, porządny kawał plastiku. Bardzo fajnie się z tym produktem pracuje, nic się nie dzieje, nie robi plam, nie osypuje się, nie jest twardy, naprawdę bardzo fajny kosmetyk, warty polecenia. Też jest jego recenzja na moim blogu, na portalu Makeuper, także wszystkie linki będą na dole w downbarze, także o to się nie martwcie. Kolejny produkt to bronzer marki Essence z limitowanki Beach Cruisers. I jest to bronzer w numerku zero jeden Life is a Beach. Już Wam pokazuję kolorek.
Tak wygląda kolor, ma, ma taką fajną, wakacyjną palmę i tutaj ten ciemniejszy jest matowy, ten jaśniejszy jest z drobinami. Mm, przepięknie pachnie, tak kokosowo z nutą kremu do opalania. Kolor jest dosyć jasny, em, także dla bladziochów będzie świetny. Dla mnie jest troszkę za jasny, do bardzo delikatnych makijaży jak najbardziej się sprawdza, em, także polecam Wam, bo bardzo fajny produkt i no i przede wszystkim limitowanka i ten, ach, i ten zapach. Warto. Kolejny produkt z tej samej limitowanki Beach Cruisers, czyli róż w numerku zero jeden I Love Summer Break. Też cieniowany jak ten poprzedni. Tutaj mamy, e, też, e, trzy kolory, tylko że bardziej tak ujednolicone, czyli taki koralowo, e, koralowo-brzoskwiniowy, jasna brzoskwinia, no i tutaj właśnie kolor pośredni. On, y, nie wiem, czy zobaczycie na kamerze, ma delikatne drobiny, ale tych drobin na twarzy nie widać. Jest to taki róż satynowy, nie jest całkowity mat, tylko satyna. Bardzo fajna pigmentacja, bardzo fajny produkt, y, też moim zdaniem warty polecenia i jest go tutaj dużo, bo osiem gram. I ostatnia rzecz z tej limitowanki Beach Cruisers od Essence, czyli cudowna mgiełka do ciała o zapachu kokosowej pina colady. Po prostu ach, świetny zapach. Na mojej skórze trzyma się dwie trzy godziny, kiedy nic się praktycznie u mnie nie trzyma. Ten zapach naprawdę trwa i za cenę trzynastu piętnastu złotych, coś koło tego, i pojemność sto mililitrów moim zdaniem wart zakupu kosmetyk. Bardzo fajny i go Wam polecam. Kolejna rzecz z marki Essence to moje odkrycie i jest to Moisturizing Cuticle Cream with Vitamin E, Panthenol and Rich Oils. Jest to po prostu taki fajnie pachnący, niechemicznie, malutki kremik do nawilżenia skórek i również naszych dłoni. Głównie do skórek. Ja też używam od czasu do czasu na dłonie. Jest go tutaj piętnaście mililitrów, a jego cena to dziewięć złotych. I jest to moje odkrycie. Naprawdę bardzo fajny kosmetyk. Oczywiście też jest jego recenzja i też będzie link w downbarze. Kolejne rzeczy to też nowości z marki Lovely i marki Essence, czyli kolorowe tusze do rzęs. Te z Essence są dużo lepsze, dlatego ja jeszcze pozostałe kolory dokupię. Natomiast te z Lovely są y, trochę gorsze, ale to, co mają wspólnego, to to, to, że sklejają tak samo rzęsy. I niestety tutaj trzeba pamiętać, że przy każdej nakładanej nowo warstwie trzeba te rzęsy przeczesać. Ale to chyba z większością tuszy tak jest. Natomiast ten kolor jest morsko, e, morsko-miętowy, ten jest lawendowy, ten jest taki turkusowo-niebieski i ten jest czerwono-koralowy. Są z nimi makijaże, też będą linki na dole, także możecie sobie zobaczyć. Recenzje ich się pojawią niedługo. Jeżeli chcecie jakiś live test z tymi maskarami kolorowymi, to dajcie znać, zrobię taki filmik dla Was. Kolejny tusz to mój ukochany Niestety miniatura, która mi się kończy i na pewno ten tusz kupię. Mam też wytuszowane rzęsy w tym makijażu, właśnie tą maskarą. I ten makijaż też jest na portalu Makeuper i na moim blogu, także spokojnie też będzie link. Jest to G Noir w numerku zero jeden Noir. Tak wygląda szczoteczka, jest taka okrągła, niby, nie, niby nic specjalnego, ale po prostu pięknie rzęsy unosi, pogrubia, wydłuża, jest taki pełen efekt full drama, co mi się bardzo podoba, także na pewno Guerlain G Noir kupię, bo po prostu ta miniatura mnie, mnie rozkochała w tym tuszu, także moim zdaniem jest wart każdej złotówki. Kolejna rzecz to będzie pędzel. Jest to marki Maestro. Jak widzicie, tutaj już napisy się praktycznie ścierają, tak często jest przez nie używany. Jest to ze złotej kolekcji Foundation. Ja go uwielbiam do płynnych, takich lejących podkładów. Spisuje się świetnie, także serdecznie Wam polecam. No ja po prostu ten pędzel uwielbiam. Kolejne pędzelki to będą, będzie pędzelek do twarzy i e, dwa pędzelki z Real Techniques z tego zestawu do oczu. Ten pędzelek to jest Ecotools, nie pamiętam niestety jego nazwy, natomiast jest to takie jajeczko, lekko szpiczaste, o, o okrągłym przekroju i ja uwielbiam ten pędzel używać tutaj w strefie pod oczami, kiedy nakładam korektor właśnie kremowy z Catrice. Po prostu ten pędzel świetnie się sprawdza, robi co ma robić. Naprawdę serdecznie Wam go polecam i dobrze się tutaj też spisuje w wszelkie załamania właśnie brody, nosa. Uwielbiam, naprawdę jestem w tym pędzelku zakochana i jest po prostu świetny. I dwa pędzelki z Real Techniques. Ogólnie powiem Wam, że średnio jestem zadowolona z tych pędzelków. Kupiłam je w T K Maxxie za siedemdziesiąt złotych i moim zdaniem za tą cenę można, można spróbować, natomiast ja w tych, tymi pędzelkami nie jestem zachwycona, przykro mi. Natomiast zachwycił mnie jedynie ten pędzelek do eyelinera, jest naprawdę świetny, świetnie się nim rysuje kreski i niezły, niezły jest ten puchaty też. Natomiast pozostałe, no nie bardzo. Jeżeli miałabym wybierać, to z tego zestawu te dwa pędzelki mi bardzo się podobają, natomiast reszta tak sobie. Ok, teraz kredki i eyeliner kolorowy do oczu. Ta pierwsza z lewej jest to Gosh Velvet Touch Eyeliner Waterproof w numerku zero osiemnaście I See You, ale see, nie jak widzieć, tylko jako morze. I mam ją, tą kredkę na linii wodnej. Jest to przepiękny morski kolor z zielonym i złotym shimmerem. Naprawdę jest to kredka waterproof i u mnie na linii wodnej praktycznie nic się nie trzyma, a ta kredka wytrzymuje cały dzień, także no, czapki z głów dla, dla tej, dla tej kredki. Jej cena to jest około chyba trzydzieści złotych. Spokojnie, jeszcze recenzji jej nie ma, ale pojawi się i wtedy tam pojawi się też cena, także zaglądajcie do mnie na bloga i na portale Makeuper, bo i tu, i tu się pojawiają recenzje jednocześnie, także na pewno się recenzja tej kredki pojawi niedługo. Też w nowości miętowa piękna kredka z Catrice, jest to numerek sto osiemdziesiąt Too Cool for Pool.
Już Wam pokazuję kolorek, jest to kredka całkowicie matowa. Tak wygląda. Jej trwałość nie jest dobra, ale też nie jest to kredka wodoodporna, więc mm, nie ma się czego tutaj po niej spodziewać jakiejś super trwałości. Fajnie wygląda, też może być fajna jako baza pod, pod cieniem, natomiast jej trwałość nie jest rewelacyjna. I eyeliner z Lovely Pastel Green, który jest na mojej skórze miętowo-seledynowy i eyeliner ten mm, trzeba nakładać po dwa trzy razy w to samo miejsce, żeby uzyskać jednolity, jednolity kolor. E, tutaj mamy tą kredeczkę z Catrice, tutaj ten eyeliner Lovely, tak wygląda. Te odcienie nie są identyczne, ten jest bardziej, Catrice jest bardziej miętowy, ten jest bardziej e, taki miętowo-seledynowy. Fajne produkty, serdecznie Wam polecam na lato. Catrice ma jeszcze kredkę w kolorze lawendy, która jest przepiękna i będzie pasować e, tak samo jak ta miętowa e, blondynką, takim bladolicym o błękitnych oczach. Także na wakacje spróbujcie, bo bardzo fajna sprawa, tak samo jak te kolorowe maskary. Kolejne dwa produkty to produkty marki Catrice do brwi. Tutaj z lewej strony mam nowość, jest to Eyebrow Lifter i też jest recenzja tej kredki. Jest to numerek zero dziesięć Lift Me Up Scotty. Taka gruba kredeczka, całkowicie matowa, jest cielisto-różowa i moim zdaniem jest to świetny zamiennik dla kredki z marki Benefit. Oczywiście cena jest dużo niższa, tu mamy tą, tu macie tą kredeczkę i tą, tę kredkę nakładałam tutaj pod łuk brwiowy, oczywiście jest mocno roztarta. Bardzo fajnie optycznie otwiera oko, rozświetla, właśnie unosi brew. Będzie też link w downbarze do recenzji z tą kredką. Moim zdaniem taka duża kredka w tej cenie, bo Catrice nie jest drogą marką, no to jak najbardziej, natomiast jeżeli miałabym dać około stu złotych za taką kredkę, to raczej nie. Natomiast ta jest świetna. Moja ukochana kredka kultowa, czyli Eyebrow Stylist w numerku dwadzieścia Date with Ashton. Oczywiście mam też zrobione nią, tą kredką mam zrobione brwi i do tego żel Catrice Eyebrow Filler. Uwielbiam, jest to mój absolutny must have. Miałam, ma, miałam i mam inne kredki, ale do tej będę zawsze wracać, bo po prostu kolor jest dla mnie perfekcyjny, konsystencja, nie mam tej kredce nic do zarzucenia. Pojedynczy cień Diora, który już widzieliście. Jest to z edycji teraz letniej, marynarskiej, czyli numerek pięćset czterdzieści jeden Pavillon. Jest to brzoskwiniowo-złoty z nutami takimi łososiowymi, przepiękny kolor na dzień. Wystarczy tylko ten, ten, ten cień nałożyć na całą powiekę, dodać kreskę i tusz i jesteśmy gotowe. Moja miłość marki Giorgio Armani. Jest to nowa seria cieni pojedynczych, ale tym razem prasowanych. Pigmenty już Wam wielokrotnie pokazywałam. To jest cień prasowany. Tak wygląda kolorek. Jest to szafirowo-fioletowy odcień, przepiękny i kiedy go rozetrzymy, pojawiają się morskie tony. Naprawdę bardzo wyszukany odcień. Jest to numerek dwadzieścia Sapphire Spider. Jest też makijaż. I teraz produkty do ust.
Shiseido Lacquer Gloss, który już mi się kończy, też jest jego recenzja, tutaj mam po prostu reszteczkę. Jest to Lacquer Gloss w numerku V jeden dwieście siedem o nazwie Nebula. Ma taką fajną łopatkę, bardzo wygodną w użytkowaniu. Jego kolor jest taki mm, wrzosowy, półtransparentny, nie jest to pełne krycie, taki fajny żelek na ustach. Bardzo mi się podoba ten kolor, naprawdę jest po prostu przepiękny, czy solo, czy na jakieś pomadki, no ja się zakochałam i na pewno będę do tego koloru wracać. I ostatni produkt, który mam na ustach, jest to pomadka mineralna z MACa Mineralize Rich w odcieniu Divine Choice. Tak wygląda kolorek, tak wygląda na dłoni, to jest ta pozioma krecha. Bardzo fajna pomadka, mm, nawilżająca, chociaż nie jest super jakoś nawilżająca, ale jest kremowa, nie podkreśla suchy skórek, nie wysusza. I w najbliższym czasie, w najbliższym czasie pojawi się jej recenzja, także musicie jeszcze troszkę poczekać. Zaglądajcie po prostu do mnie na bloga, na, na, na Makeupera, tam na pewno się pojawi. Ok dziewczyny, to wszystko. Mam nadzieję, że ten filmik nie jest zbyt długi dla Was. Dzięki wielkie za oglądanie, za subskrypcję i za czytanie mojego bloga. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Mua, buziaczki, pa pa!